Witamy serdecznie. Właśnie mamy okazję rozmawiać ze świeżo wybranym kandydatem w prawyborach Ziemi Jarocińskiej na burmistrza. Panie burmistrzu, w telegraficznym skrócie może streścić nam pan widzom relację, co, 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 co jest pana hasłem przewodnim na, na, na tą kampanię?
Przede wszystkim dla mnie bardzo ważne jest to, że członkowie stowarzyszenia i ci wszyscy, którzy będą kandydować z list Ziemi Jarocińskiej i Ziemi Jarocińskiej razem do powiatu, w tajnych wyborach dali mi mandat zaufania, bo któż jak nie własne środowisko powinno zweryfikować najpierw w tajnym, w tajnych wyborach, czyli zgodnie z własnym sumieniem, a nie naciskami lub różnymi innymi drogami, kandydata, czy ma mandat i zaufanie środowiska, z którego startuje. Ja to zaufanie dostałem, jest to dla mnie bardzo ważne i myślę, że da mi to dużo siły i energii do tego, żeby reprezentować wszystkich mieszkańców i, i ubiegać się o mandat burmistrza.
Co będzie najważniejszym motywem?
O tym dzisiaj tutaj właśnie przede wszystkim mówiłem i, i to w stu procentach. Mówiłem tylko i wyłącznie o przyszłości, o tym, co można i co trzeba w Jarocinie zrobić. Eee, jakie są możliwości, skąd weźmiemy na to środki. To dzisiaj zostało tu powiedziane i wydaje mi się, że chyba jako jedyny to powiedziałem, choć jako ostatni prawdopodobnie zostałem oficjalnie ogłoszony, że jestem kandydatem na burmistrza. Ale przecież to jest najważniejsze do, dla mieszkańców. Co kandydat na burmistrza ma do zaproponowania mieszkańcom? Co zrobi przez te cztery lata? Jaka jest jego wizja rozwoju gminy? Jak rozwiąże nasze problemy, miejsca pracy, komunikacja, edukacja. To dzisiaj zostało przedstawione, te najważniejsze elementy wizji, którą tutaj zaproponowałem, że będę realizował na następne cztery lata.
W takim razie jeszcze raz chcielibyśmy pogratulować e, dzisiejszego wyniku i trzymamy kciuki za osiągnięcie sukcesów, sukcesów dla Jarocina, o których tak głośno było tutaj mówione. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, dziękuję.